Nazywam się Iwona Wierzbicka i jestem dietetykiem klinicznym w poradni Ajwen. Dzisiaj chciałam powiedzieć na temat glutenu. Czy każdy z nas musi wyłączyć gluten i czy każdy z nas odczuje korzyści w związku z wyłączeniem glutenu w diecie? Jeżeli temat jest interesujący, zostańcie koniecznie ze mną. Otóż gluten jest lektyną. Lektyny nie są trawione przez nasz organizm. Na temat lektyn nagrałam już webinar, więc zachęcam do tego, żeby zajrzeć na do linka i sobie ten webinar odtworzyć. Mówiłam tam na temat lektyn zawartych w pomidorach, w ziemniakach, które są agresywne, które mogą negatywnie oddziaływać na nasz organizm. A więc to nie jest tylko tak, że to gluten nam szkodzi, ale zaszkodzić może nam pomidor, może nam zaszkodzić ziemniak, ale mogą nam również zaszkodzić zboża glutenowe, bezglutenowe i krzyżówki z glutenem, gdzie między innymi mamy kakao, kawę czy jaja. Także kochani, nie demonizujmy, bo najpierw warto jest spróbować zrobić te proste rzeczy, o czym mówiłam w filmie, poprzednim filmie dotyczącym diety w chorobach autoimmunizacyjnych. Jaka ona powinna być? Najpierw te proste kroki, a później wyciągajmy tak zwane działa armatnie i panikujmy z powodu glutenu. Otóż okazuje się, że osiemdziesiąt procent osób, które ma nietolerancję, jeżeli ma faktycznie nietolerancję glutenu, to nie będzie tego odczuwało. A zatem jeżeli czujesz się źle i masz wrażenie, że jest to gluten, to oczywiście spróbuj, ale może się okazać, że to wcale nie gluten powoduje Twoje złe samopoczucie, lecz to, że jesz po prostu pszenicę, która jest przetworzona, która już jest zmodyfikowana, to nie jest ta sama pszenica, która była kiedyś. To może być powód, dla którego po prostu jesz zboża. Obojętne jakie, czy to będzie pszenica, jęczmieniowiec, żyto, czy to będą zboża bezglutenowe, po prostu po produktach zbożowych możesz czuć się źle. Dlatego, że tam jest dużo błonnika, celulozy, to fermentuje wtedy, kiedy masz dysbiozę lub nie masz odpowiednich enzymów, bądź też cierpisz na pasożyty. Osoby, które mają pasożyty, często niezbyt dobrze tolerują takie produkty zbożowe. Wiąże się to z przelewaniem. Po dieta, po terapiach przeciwpasożytniczych to się wszystko normuje. Ale terapie pasożytnicze zostawmy, bo jesteśmy przecież przy temacie glutenu. Kolejna rzecz, możesz czuć się źle po zjedzeniu owoców. Ja też mówiłam na temat jelit, tego czy zespół jelita wrażliwego istnieje. Zachęcam do zajrzenia do tego filmu, gdzie mówiłam również, co może być przyczyną złego funkcjonowania jelit. A zatem gluten, jeżeli on faktycznie szkodzi, to większość osób po prostu tego nie poczuje. Niektóre osoby cierpią na celiakię. Można cierpieć na celiakię ukrytą, można cierpieć na celiakię jawną. Na temat celiakii i tego, jakie badania zrobić i kiedy coś może sugerować, że gluten nam szkodzi, mówiłam już również w webinarze dotyczącym celiakii, gdzie poruszałam różne przypadki kliniczne z mojego gabinetu. Też zachęcam do tego, żeby zajrzeć na dół, tam wkleję link do tego, do tego materiału. A póki co wracajmy do tego, czy gluten nam szkodzi.
Otóż to, e, otóż wiele osób, które spożywa gluten, nie będzie go po prostu trawiło, no bo gluten jest lektyną, której niekoniecznie trawimy. Przeleci to przez nasz układ pokarmowy, wydalimy to z organizmu. Także jeżeli nie cierpisz na choroby autoimmunizacyjne, nie masz rozszczelnionych jelit, to pewnie wyłączenie glutenu niczego nie rozwiąże. Jak często widzimy osoby, które przechodzą na dietę bezglutenową i jak to badania pokazują, że częściej chorują na cukrzycę typu drugiego. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że diety bezglutenowe często są dużo bardziej przetworzone niż te, które są z glutenem. Bo osoba, która postanowiła wyłączyć gluten, często przechodzi na produkty po prostu bezglutenowe, paczkowane, które w składzie mają pszenicę odglutenioną, kukurydzę, mączkę kukurydzianą, czy jeszcze jakiś gres kukurydziany, maltodekstryny, duże ilości cukru. Także na pewno nie jest to dobre postępowanie. Jeżeli chcesz wyeliminować gluten lub zmniejszyć ekspozycję, no przecież nasze babcie nie miały takiej ekspozycji na gluten, jak mamy teraz. Teraz mamy i zboża podsypywane saletrą, żeby tego glutenu było więcej. Chodzi o to, żeby się po prostu fajnie kleiło, było pulchne i, i rzeczywiście konsumenci jakby to na producentach troszeczkę wymagają. No to jeżeli chcesz zmienić y, dietę na taką mniej glutenową, albo no, nie troskać się, no bo jeżeli chcesz być na diecie bezglutenowej, to umówmy się, ale musisz mieć własne sztućce, własne talerze, własną kuchnię i najlepiej, żeby wszyscy w domu przeszli na dietę bezglutenową. O tym nie chciałabym dzisiaj mówić, no bo to jest temat związany po prostu z dietą bezglutenową w stu procentach dla osób, które mają celiakię. O tym powiem na pewno w następnym, w jednym z następnych odcinków. Dlatego jeżeli chcesz zmniejszyć ekspozycję na gluten, przejdź na zboża, które są bezglutenowe. Komosa ryżowa, amarantus, gryka, jaglana kasza, ryż, ryż basmati, ryż dziki, ale również takie źródła węglowodanów alternatywne, batat, maniok, topinambur, kudzu, maranta, mąka kasztanowa, mąka bananowa. Tego jest naprawdę mnóstwo, kochani. Zachęcam Was również do tego, żeby zajrzeć do naszych chlebów bezglutenowych, które, które można kupić w postaci książki kucharskiej, e-książki kucharskiej. Jest produkty, które z zasady nie mają glutenu, po prostu mięso, ryby, warzywa, owoce. To jest najprostszy sposób, żeby zmniejszyć ekspozycję na gluten. Czy gluten szkodzi? Ciężko powiedzieć. No, są takie sytuacje, w których tak i w ogóle nie zdajemy sobie sprawy. Na przykład miałam pacjentów, którzy cierpieli na migreny i stuprocentowe wyłączenie glutenu rozwiązało problem, ale dopiero właśnie stuprocentowe wyłączenie. Mam pacjentów, którzy mieli problem z tarczycą, problem z konwersją hormonów z nieaktywnych w aktywny. Dopiero stuprocentowe wyłączenie glutenu poprawiło. A więc musisz zdecydować. Albo przechodzisz na dietę z ograniczeniem glutenu w tych dobrych produktach, o których powiedziałam, a jeżeli nie chcesz całkowicie jeść glutenu i chcesz sprawdzić, czy Twoje zdrowie się poprawi, to Ty musisz ten gluten na sto procent wyłączyć. Na sto procent. Nie da się go wyłączyć na dziewięćdziesiąt dziewięć procent i oczekiwać efektu jak przy całkowitym wyłączeniu glutenu. Także po prostu sprawdź to. A najlepiej jeszcze wcześniej zrób badania. H L D Q dwa, D Q osiem, badanie genetyczne.
które możesz wykonać w laboratorium. Poniżej też wkleję link do laboratorium, gdzie można wykonać to badanie wraz z kodem rabatowym. Jeżeli jesteś nosicielem tego genu, masz predyspozycję, tak? Więc wtedy warto rozważyć eliminację glutenu bądź też zmniejszenie ekspozycji na gluten. Warto zrobić badanie transglutaminaza, I G A, I G G, endomyzjum mięśni gładkich, nowa gliadyna G A F trzy X. Sprawdź, czy tam są jakieś pozytywne e, przeciwciała. Jeżeli miano jest pozytywne, no to trzeba by było zrobić dalszą diagnostykę, zrobić sobie badanie, biopsję z pobraniem wycinka w kierunku choroby trzewnej i sprawdzić. Jeżeli badanie potwierdzi, no to ten gluten powinien być wyłączony na całe życie, kochani. Z, z nietolerancji glutenu, z celiakii nie wyrasta się, tak? Ją się ma cały czas. Ale okazuje się, że na przykład mm, zakażenie giardią lamblią może wpływać na to, że jesteśmy... Mm, jak mamy objawy takiego glutenopodobne, czyli, znaczy glutenopodobne, czyli takie nadwrażliwości na gluten. Tak? Czyli tutaj mogą być takie sytuacje, że inne rzeczy to imitują. Na przykład w badaniu na prosiętach okazało się, że osoby, które były, czy świnki, które były narażone na duży stres, miały zanik kosmków jelitowych i to może dotyczyć ludzi. Także, kochani, naprawdę jest bardzo ciężko stwierdzić, i ta diagnostyka nie jest doskonała, czy masz tą nietolerancję na gluten, czy nie. Jeżeli Ty wyłączasz gluten i przechodzisz na produkty bezglutenowe, takie paczkowane, to to jest z deszczu pod rynnę, to nie ma sensu. Ale jeżeli Ty mówisz, e, ok, ja po prostu chcę zmienić dietę na lepszą, na gęstą odżywczo, to Twoja dieta po prostu z zasady będzie zawierała dużo, dużo mniej glutenu i może się okazać, że odczujesz poprawę, ale nie dlatego, że nie ma tego glutenu, tylko dlatego, że masz lepsze, mniej alergizujące, mniej zapalne produkty. Jeszcze jest jedna rzecz, w której gluten może oddziaływać, bo gluten oddziałuje na, na różnych, w różnych częściach ciała, może oddziaływać na kosmki jelitowe, może oddziaływać na skórę, na włosy. Czyli możemy tracić włosy na przykład, możemy mieć problem również z naszym mózgiem. Komórki Purkiniego mogą być atakowane również przez przeciwciała, które się wytwarzają pod wpływem jedzenia glutenu. O czym możemy się dowiedzieć niestety w wieku czterdziestu bądź pięćdziesięciu lat, kiedy pojawiają się takie problemy manualne, coś nam leci z rąk, stajemy się mniej skoordynowani. Jeżeli podejrzewasz jakąś chorobę autoimmunizacyjną, podejrzewasz jakąś chorobę neurologiczną, masz objawy skórne, no to spróbuj przejść na dietę bezglutenową, ale tak jak podkreślałam wcześniej, ona musi być na jakiś czas sto procent bez glutenu, żeby stwierdzić, czy jest dobrze. Ale może warto najpierw po prostu przejść na lepszą dietę, zmienić styl życia i dopiero zdecydować, ok, nie jest lepiej, no to idę krok dalej, przechodzę na dietę w stu procentach bezglutenową, tak? Jeżeli Wam się film podobał, łapka oczywiście w górę i e, subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku.